Siema, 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 pozdrowienia z podziemia, to oczywiście Ziutkowy Karzeł i wiem, jeden dzień nie nagrywałem, ale to nic nie szkodzi. Postanowiłem robić, wiecie co, od dzisiaj zacznę robić daily. Jeden film na dzień myślę zrobię. Jeżeli mnie przekonacie w komentarzach, to może czasem zrobię dwa filmy, jeżeli wam będzie mało. To jest Robot Hunt. Gra od twórcy Granny, Slendriny. Więc no. Na co my czekamy? Grajmy. Tu my mamy dwa levele i myślę, że dzisiaj sobie obydwa te dwa levele obczaimy. Dobra, zagrajmy ten level. Jest easy, medium, hard. Nie, chodźmy na łatwiznę. Zagrajmy na początku na medium. Żeby sprawdzić, jak to wszystko wygląda. O kurcze. Ale sensitivity jest koszmarne. O cholipka. A ja sam w sobie jestem strasznie szybki, a sensitivity jest mega słabe. Uuu. Kurde, ciężko strasznie się obraca. Apteka. Magazynek. Nie? Nie wiem jeszcze. Zginął. Zginąłem. Ale kurczę, to jest mega ciężkie. Nie dość, że sensitivity. To kurde, no medium dalej. Nie dość, że sensitivity jest w cholerę słabe. Mogę wziąć maksymalnie 3 magazynki, jak widzę.
Błagam. Magazynek. Cholera. O! Jest. Ups. Zginę? Zginąłem. Kurczę, gra jest ciężka. Wiecie co? Spróbujmy obczaić sobie może drugi level i później spróbuję znowu to wygrać. Nie będę szedł na łatwiznę, więc no. Chodźmy zobaczyć ten level. Naprawdę nie da się. A jak jest najsłabsze sensitivity? <laughs> Bo ja miałem takie sensitivity na początek, a największe jest takie. Z jakiegoś... Co to za jakieś minigany? O! Cholipka, tam jest apteczka. Użyjmy jej. Użyj jej. Kurczę, następny robot. Chłop wali z jakiegoś mikro czegoś. Jest magazynek. Możemy przeładować sobie broń. Tam dostrzegłem następny. Co? To wy możecie być też... A nie, to nie, to był... Giń! Jest apteczka!
Magazynek widzę. Też jest. Przeładujmy sobie i chodźmy tam. Kurde, to level jest łatwiejszy. O wiele łatwiejszy. Ja wziąłem medium, żeby nie coś, nie? A w łeb się da ich szybciej zabić? Nie wiem, ale przeszedłem level 6 robotów. A na... Dobra, nieważne. A na hardzie czy byłoby więcej robotów do zniszczenia? Wiecie co? Zobaczmy drugi level na hardzie. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Musimy zniszczyć 8 robotów. 8 robotów. O, dwa roboty nawalają! <laughs> Dwa roboty nawalały. Co jest? 498 punktów. Spróbujmy pierwszy poziom na medium ogarnąć sobie. To będzie jeden taki z krótszych. O, już jest ok, sensitivity. O, już nie. Czy się było tak w miarę kuźde, przesuń się. W miarę okej. Wziąłem coś na jego cały magazynek. Ale? 100? Prawie nic mi nie zadał. Dostrzegam tam magazynek. Weźmiemy go sobie. Weźmy sobie apteczkę. I chodźmy w stronę piekła. Chłopek mnie zabije! Apteczka. Magazynek. Dobra, jest. Apteka. Apteka, dobra, mogę wygrać to teraz jakoś. Tylko jest to strasznie mało apteczek i to mnie najbardziej niepokoi. Okej, to było dziwne. Bije? Dobra, bije.
Uuu, to był ostatni. Kurde, czemu to nie ma revive'a? Nie, nie zagram na easy. Będę próbował medium. Dopóki tego nie zrobię, no. Dobra. Jeśli po tej próbie mi się nie uda, to spróbuję na easy. Ale później zrobię znowu. Wiecie co, chodźmy znowu w tą <laughs> Nie trafiałem w niego! Nie, no błagam. Nie trafiałem w niego. Dobra, gramy na easy, spróbujmy. Pewnie będą 4 roboty do zniszczenia. <clears throat> Tak. O kurde, ale dobre sensitivity teraz się trafiło. Myślałem, że tu mam amunicję, ale nie. A, za mocne, ale czasem słabe, czasem dobre. Tu mamy apteczkę. O, ten. Plecy! Tak! Zginiesz? Nie! Jeszcze jakiś mnie nawalał. Tak słabo się chodzi tyłem? Patrz, wjechał tu. Chłopek. Łeb dostaje. <gasps> Nie mam amunicji! <laughs> Nie! On to mógł wjechać, ja nie mam ammo, nie miałem. Nawet na easy sobie nie daję rady, ten poziom jest ciężki. Zabójczy ciężki, nawet na easy tego się nie da przejść. Cholipka. Z każdym razem boję się, że będą plecy. Ja muszę spojrzeć, nie ma. Okej, jest magazynek. Zatem...
Kurde. O cholerka. Będę myślał, <laughs> czemu to nie jest jakaś snajpa, gdzie mogę celować jakoś. Czemu to nie jest jakiś CS albo coś a la Fortnite, żeby można było celować. No. Holy fuck. W takich grach jak ta ważne jest bardziej niż życie. O ty cholero! Patrz no, gdzie się znalazł. Jest! Dobra, wygrałem to. To jest jeszcze jedna apteczka i magazynek. Zobaczymy, ile żyć mi zostanie. No tam musi być, no. A może i nie? Nie, no on musi być tu. No go nie ma. Ale jest magazynek. Teraz tych magazynków i apteczek się nazbierało, kiedy ich nie potrzebuję, no. O, siema, chłopku. O! Ale dobrze mi poszło, patrzcie. Kurde. <clears throat> Więc tak wygląda jak na razie moja <laughs> punktacja. Wiem, że trochę słabo, ale myślę, że to nie będzie jakaś seria wielka. To będzie tylko jeden albo dwa odcinki. To nie będzie wielka seria jak Evil Nun, Granny albo Eyes. To będzie bardzo krótka. Wiecie, to nie będzie bardzo wielka. Mam też zamiar nagrać dla was Slendera, bądź też Hotel od Srania. Dobra, nara.